Witajcie, moi drodzy, w wyjątkowym bożonarodzeniowym wydaniu programu Jaka to Melodia.
Dziś spotkamy się z drużyną pod nazwą Trevoci. Ich przeciwnikiem będzie drużyna pod nazwą Blue Cafe.
Dziś śpiewamy utwory świąteczne, co nie jest chyba niespodzianką, a na scenę zapraszam pierwszy duet.
No, wiem.
Kolęda najchętniej śpiewana przez Polaków.
Lulajże Jezuniu.
No pięknie, pięknie.
Cicha noc.
Ja też tak uważałem.
Tak, to jest Cicha Noc, absolutnie.
To jest marzenie rodziców niemowlaka. Cicha noc.
I Agata.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Absolutnie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Liczba punktów mnożona przez 3. Ktoś do finału się dostanie, tylko kto? Oto jest pytanie.